Ty nam wrzucisz na Discordzie, czy nie?
Słuchajcie, mamy losowanie do turnieju dwa na dwa w Settlers cztery sobie organizujemy w naszym community. Tutaj ze mną jest Strong i Stalman, sobie skomentujemy losowanie i zaraz tu będziemy y, tutaj
Siema, siema.
Dobry wszystkim.
ogarniać. Ja wam wrzucę tutaj, żebyście widzieli koło. Y, sprawdźcie, czy widzicie normalnie wszystko. Y, streama tylko jeszcze wrzucę na mm, ten,
Git.
na nasz piękny kanał Discordowy. Mm.
Talman z Kamcim. Pro sto procent.
<laughs> Mam nadzieję, że trafisz, nie wiem, na mnie.
Nie!
<laughs> Nie, tylko nie to.
<laughs>
Dobra, słuchajcie, czekajcie, bo tutaj chroma muszę odpalić. Yy, dobra. Widać kółko, mnie też widać. Yy, trochę trzeba przesunąć chyba. Nie, jest dobrze. Moment. Yy, Okej. No dobra, może tak być w sumie. Dobra, przesunę trochę to koło. Okej, mamy tutaj losowanie, zaczniemy od tych mocniejszych, tak? Od tych mocniejszych, ty, no mocniejszych graczy po prostu mamy taki, wiemy jak kto gra.
Możemy zacząć od mocniejszej.
Ja tu nie wiem, co ja tu robię, ja powinienem być w drugim koszyku, no ale dobra, niech będzie. Ehm, zaczynamy to losowanko, ja sprawdzam jeszcze, czy wszystko działa, tu wszystko działa, jest okej, dobra, lecimy. Strong, ty tam weź zapisuj te pary, yy, że jakby co. Okej, wylosowałem ciebie jako pierwszego.
O, do pierwszej ja od razu idę. Dobrze.
No, idziesz do pierwszego meczu.
Dobra, jest strong.
Remove. Dobra, druga osoba.
Nie no, czekaj, trzeba to na przykład z drugiego koszyka.
Nie no, pierwszy... Nie no, lewo, prawo zrobimy, nie?
Jakie lewo, prawo?
Lewo, prawo.
No lepiej tak będzie. Dawaj mnie tam.
Dobra.
Druga para.
Nie no, raz tu, raz tu powinno się losować, co ty robisz?
Nie no, tak też jest dobrze przecież, no. Co troluję?
Tak jest dobrze, tak jest dobrze, tak jest turniej.
Tak jest dobrze.
Dobra, dru-, do, do drugiej osoby będzie Fenek.
No. Ja drugim. Ja. Dokładnie. Teraz Dawid, Dawid.
Do trzeciej osoby Dawid. Większa niepewność będzie.
No. O, Kamci.
O, Kamchi. Tu będzie, tu będzie naj, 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 największy pojedynek ze wszystkimi.
Najlepszy gracz tak naprawdę. Dobra, Waku i Madeo na końcu.
Pretendent do wygrania.
Bez najgorszy. <laughs> Nie no, żartuję.
<laughs>
<laughs> Dobra, Madeo, Madeo. Jeszcze zakręcimy Madeem, żeby nie poczuł się pokrzywdzony.
Made, Madeo, pa, jak na głowie stoi.
Jest kręcony, pa, Madeo jest kręcony. Jest dobrze. Cyk, wygrałeś.
Dobra, zapisałeś. I kto był pierwszy? Teraz był Strong, tak? Pierwszy.
Tak, ja byłem.
Tak, i losujemy do Stronka teraz osobę do turnieju.
Jak przewidziałeś Vadera, będzie śmiesznie.
Masny Dan. Nie znam, nie grałem z nim jeszcze.
Masny Dan, dobra.
Bo trenowałem, bo trenowałem do kozaków i, i po co, jak przegrałem dwa zero.
Ja jedną gierkę chyba z nim grałem.
Jest jak jest.
Dobra, do kogo teraz losujemy?
Do mnie.
Teraz los-, teraz losujemy do Fenka.
O nie no, kuzyna mi wylosowało.
Nie!
<laughs>
<laughs>
Dobra, uff.
Uff.
Kuzyna, kuzyna mi wylosowało.
Miswalk.
Dobra, może być.
Yy, Misłok do mnie. Byleby Stalman nie grał z Kamcim, żeby przegrał ten turniej.
Dobra.
Proszę, nie. Dobra, git.
Teraz
Do kogo to było? Do Dawida, nie?
do Dawida.
Do Dawida, Kisejk do Dawida.
Kisek Dawid, dobra, będę z Kamcim sto procent.
Isek.
Kto teraz?
Mamy...
Na kogo teraz?
No, Kamci.
Teraz do Kamciego. Uwaga.
Nie!
No. O.
Nie!
<laughs> Dobrze, Stalman nie z Kamcim.
Mamy Jizzy'ego do...
Nie z Kamcim.
To ja będę z Wakiem w takim razie.
Ty, ty będziesz z Madeem.
z Madem.
Niemożliwe, niemożliwe.
Teraz Vader.
Teraz Vader. Vader.
Niemożliwe, niemożliwe.
Stalman z Madem.
Ja!
<laughs>
<laughs> Nie wytrzymię!
Ale żeście sobie ekipę zmontowali, tak wam będę mówił. Dobra, zakrę...
Nie!
zakręcimy jeszcze Stalmanem.
Nie, nie wytrzymię!
<laughs> Dobra, to by było na tyle.
A czy jeszcze raz kto z Kamcim?
Yy, Kis... Kisejk? Z Kamcim?
A, okej.
Czy jakoś tak.
Nie no, teraz mi będzie Kamci i nie będzie chciał mi coachingu dać.
Dobra.
No i co?
Dobra, to...
Ja teraz, ja teraz będę losował rozstawienie.
A, losow... jak będziesz losował rozstawienia?
No, w drabince, w czalongę.
Nie wiem, mo
Aha.
możesz yy, mojego streama na przykład udostępnić.
Mam to...
Jeśli chcesz.
No i czekaj. E, no mogę, moment, tylko muszę to ogarnąć, panie kolego. E, dobra, i teraz tak, to sobie muszę przestawić tu. E, Chroma wyłączam, Discorda włączam i powinno być widać. Dobra, widać.
Dobra, uwaga, wylosuj rozstawienie.
Nie, to nie to.
Hops.
I co pan
I.
To nie to.
wylosował?
Na dole, na dole musisz dać. Yy... Nie, czekaj. Nie, teraz musisz przejść sobie do drabinka.
Hops.
No to będzie tam już to przecież. No jest.
O, i mamy.
I jest wylosowane.
A co to za drabinka? Aha, to taka, ale co to za drabinka w ogóle? To nie ma być...
To je, gramy, gramy drabinkę z drabinką przegranych.
Wygra... Aha.
Czyli pierwszy mecz, a czy pierwszy z meczów to może być Strong Masny versus Fromi Olawi.
No.
Nie no, z Kamci mamy na starcie.
Fenek, Miswalk, Waku, Vader, Madeo, Stelman, Kamchi, Rizzy.
<laughs> Dobra, Madeo.
Nie, nie.
Przegrani tych meczów wpadają do tabelki przegranych, więc kto przegra jeszcze mecz, zawsze może wy...
Dobra, dobra, dobra.
zawsze jeszcze może wygrać całość.
Eee, ja proponuję zacząć turniej dziś.
Nie ma problemu. Jeśli ktoś się dzisiaj zbierze, można zacząć grać dzisiaj.
No, jest kuzyn? Czekaj, z kim ja mam gra? Wak Vader. Vadera chyba nie ma.
Tak.
Yy...
Waka też nie.
I jeśli coś, to możemy komentatorkę zrobić tak samo.
A.
Tutaj niektóre mecze będą komentowane oczywiście.
Jego, jego, je, on, jego raczej dzisiaj nie ma, jak coś.
No dobra. Dobra, to słuchajcie, yy, kończymy streamka, myślę, z losowaniem. Chyba że jeszcze wbijamy na kanał, żeby tam każdy się wypowiedział, jak co uważa. To możemy tam wejść na to.
Możemy.
No to chodźcie.
Jak tam, jak tam?
Kamci, Kamci, oszukali nas!
Wiem, widziałem, widziałem.
Podobało
Oszukali nas.
Ustawione, ustawione.
Ustawione.
Pobite gary, losowanie jeszcze raz.
Ale najlepszy teamek to ma Bosak z Madeo, nie?
O, ciężary, ciężary.
Ale se ekipę zmontowali, nie?
Madeo, słuchaj, e, jak coś, to my się z Krzysikiem ustawiamy, że gramy na iks dziesięć, bo to nie będzie frajerstwa
Dobra.
Ale Bo tak, pierwszy mecz zagramy i tak ze sobą, więc nie przejmuj
żadnego.
Ta, Kamci
się.
No wiem, ale, ale spokojnie, bo, bo ja udawałem, że jestem nobem, teraz cię rozkurwię, człowieku, w drobny mak i ty
docisk tam wszystko.
Dobra.
możesz człowieku już iść pokazać do poduszki, tyle ci powiem, nie?
I potwierdzisz to.
<laughs>
Dobra.
Madeo y, ogólnie to też udawał, on tylko, tylko udaje, że jest stary.
Ta. Ta.
<laughs>
Y, tak, tak, to jest ten mem teraz, nie?
Easy.
Few moments later, Stalman sześćdziesiąt minuta. E, Madeo, masz tam jaką armię? Bo ja jeszcze nic.
<laughs>
<laughs>
Dobra, to co, gramy od razu turniej?
A,
Można.
Możemy.
ale czekaj, Kamci Scream jest w drużynie z Kisejkiem.
Z Jeezy. Jeezy.
Jeezy.
Nie no, zostaw mnie,
Dobra, no to słuchajcie. A jest
No to
Madeo, oni mi Rzym
Jeezy?
co, no to zróbmy od razu komentatorkę z tego, Fenek, co ty na
zbanują.
No, ale, no to można zrobić, tylko czy jest Jeezy, bo chyba go
to?
Nie no, Madeo, y, przeciągamy to dalej, musimy potrenować.
nie ma. <laughs>
Mecz otwarcie trzeba zrobić.
Dobra, słuchajcie.
No. Yy...
Tak wam się wylosowało.
No.
Możesz już, Fenek, w sumie zakończyć to i dogadamy teraz, co będzie w kolejnym.
Tak, kończymy streamka i zaraz to wszystko tutaj dogadamy, także elo.
Tak, to pierwszy mecz to był easy, nie?